Cześć! <laughs> Jestem Klaudia. Mam siedemnaście lat i osiemnaście dni. Ale jestem napierdolona.
Ja napieprzona.
Nosi bluesa.
Macie teraz, aby łeb upierdolić na lotnisko wieczka szyna?
Ale patrz, zrobił sobie otwór.
Na ryj. Otwór na ryj.
Nieważny potwór, ważny otwór.
Masz jaja? Masz jaja? Nie, nie. Nie, ty! Obudzisz się ty? Co ty chcesz? Odpierdol się tego państwa.
Akcja. Gdzie jesteśmy, Klawuś?
Jesteśmy tu.
Cześć, to są nasi znajomi. Nagrywam.
Hello.
Znajomi.
Nie spotkamy na pewno.
Pociąg do Gdańska wjedzie na tor trze- y, peron trzeci, tor drugi.
Tak. Jesteśmy w pociągu. W Warszawie. W Warszawie. Ej, naprawdę idę na lewo.
Nie!
Czuję to.
To co Klawuś robi? Powiedz ładnie do kamery.
Biegniemy za chłopakami, których widzieliśmy.
Słuchaj, ziomek, prosta sprawa jest, jedziemy do Lublina. Tam ostra zabawa, wręcz każda się wypina. Stary, jedziemy do L B N, tam nowa rodzina. Teraz jest koło trzynastej. Wstałyśmy dopiero co i idziemy od razu do Biedry. Żeby coś zjeść, bez niczego.
Znaczy z torebkami.
No.
Bez ogarnięcia się kompletnie.
Dokładnie.
Kompletnie.
Ale Klawuś nawet ładnie wygląda tak z rana.
Ej, spoko, mamy typę.
No, mamy fajną dziewczynę w pokoju. Też przyjechała na Bon Jovi. No, to jest nasza koleżanka Ania.
Nie.
Nie. Nie.
Nie podświecaj mnie, bo widzą moich niedoborcysków. Chodź tutaj, bo to...
Giniesz.
Zabierz mu buta.
Dawaj, dawaj. Za późno, no. Dawaj!
Będziemy jechać na Bon Jovi, nie? Nie? Bo jedziemy.
Hej. Ja przed tobą się... No chodź. <laughs> Ja przed tobą się rozbieram.
Chore
serce otwieram. Znieczulenie. Jeszcze powiedzmy, że jesteśmy na bosaka.
Mówimy, że jesteśmy,
Jesteśmy na bosakach. W jakiejś łazience.
Mam to w majtkach.
Powiedzmy parę słów i, i idziemy do chilla.
Ale światło Dobra.
Powiedzmy parę słów.
Dobra. Mówimy parę słów i idziemy do chilla.
Jest Szczepan teraz. Pawłasek, Pawłasek.
Tak, Pawłasek.
Szczepan, Pawłasek.
Pojechali, dawaj. Mówię. <laughs> Co mam dawać?
Cześć. Klawuś moja kochana.
Tak jest.
Życzę ci zdrowia, szczęścia. Pomyślałaś ci tak na zaś. I życzę ci, żebyś była zawsze szczęśliwa, żebyś kurwa nie, nie wiem co tam.
Najważniejsze to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa, bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa. Przyjaciel o tobie wszystko wie, on jest zawsze blisko ciebie, kiedy czujesz się źle. Kiedy świat odwraca do nas się plecami, kiedy czujemy, że jesteśmy całkiem sami, on zawsze poda ci dłoń, pomoże, kiedy kłopotów masz sto, da ci uśmiech, gdy minę masz złą, pomysłów dobrych ma zawsze sto. Więc pamiętaj, że przyjaciel częścią ciebie jest, bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa, bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa. Poświęcony czas przecież nic nie kosztuje. Poświęcony czas dla przyjaciela, lepiej wtedy się poczujesz. Dbaj o swoją przyjaźń jak o największy skarb świata. Dbaj o przyjaciela tak jak o własnego brata. Brata, który zawsze ma dla ciebie pełne zaufanie. Brata, który będzie z tobą, cokolwiek się stanie, więc pamiętaj, że przyjaciel częścią ciebie jest, bo to, co najważniejsze.
Wszystkiego najlepszego, Klawuś, kocham cię. Mm.
O które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa.